Tu proszę elbląskiej policji, mówi osiłek za dychę. Pan Woźniak, obywatel Rzeczpospolitej Polskiej, z zawodu jestem cukiernik, z dokumentami na życie, przebywający absolutnie obywatel na terenie Elbląga. Właśnie kończę prowadzić Aleję Gwiazd po pieniądz na życie na pustynnej burzy Elbląga. Czym chata bogata jest. Only you, orzełku Rzeczpospolitej Polskiej. Pozdrawiam ziemie braniewskie, gdzie przebywałem w jednostce wojskowej ja, jako żołnierz. Pozdrawiam ziemie świeckie, gdzie odsiadywałem wyrok karny w zakładzie karnym. I pozdrawiam wszystkich internautów na całym świecie, na, na całym świecie, przepraszam, na całym świecie. Co złego proszę elbląskiej policji, to nie ja, to nie pan Woźniak, co złego. Proszę elbląskiej policji. I pozdrawiasz również R M F F M, Panoramę pozdrawiasz, yy, Teleexpress pozdrawiasz, Telewizję Trwam pozdrawiasz. Wszystkiego jak najsłodszego obywatel Rzeczpospolitej Polskiej wam życzy w sensie pozytywnym. Czym chata u was bogata jest.